Czy to już? Czy koniec świata nadszedł? Zamknięci w domach, w maskach na twarzach, wpatrujemy się w ekrany monitorów, obserwując, jak na naszych oczach wali się cały świat. Pff, kiedyś musi.
There is a crescent key that locks a hole in the door into the pit of your heart. The future is the reward. White light, my time has come. All night out on the run from black magic, black magic, black, black magic.
<laughs> Długo przyszło wam czekać na kolejny odcinek Gier z Piekła, co? Po prostu mi się nie chciało, ale dzięki koronawirusowi udało mi się przynajmniej tyle zrobić. Także może teraz będzie więcej. Jak już pewnie zauważyliście, ten odcinek poświęcony jest grze, która w tym momencie powinna dostawać najwyższe możliwe noty, no i oczywiście znikać ze sklepowych półek szybciej niż najnowszy Fallout. Chyba naprawdę długo mnie nie było, co? Odkąd ostatnio nagrywałem filmy, E A wypuściło Anthem, Bethesda wyżygała Fallouta siedemdziesiąt sześć, a Blizzard ocenzurował i pozbawił nagrody jednego z profesjonalnych graczy Hearthstone'a. Tylko że to i tak chuj, bo wcześniej zapowiedzieli najnowsze Diablo na BlizzConie. Na komórki.
Do you guys not have phones?
Yeah, you guys all have phones, right?
Dlatego przyznam się wam, że Reforged nie kupiłem na premierze, tylko troszkę później, bo już wcześniej od razu tak poczułem taki znajomy zapach. Zapach olbrzymiej, obślizgłej, cuchnącej kupy, jaką dla nas przygotował Blizzard. Dwa lata przed premierą na BlizzConie pokazali taki gameplay.
Oh no. We're too late. These people have all been infected. They may look fine now, but it's just a matter of time before they turn into the undead. This entire city must be purged.
What? How can you even consider that? There's got to be some other way.
Damn it, Uther. As your future king, I order you to purge this city!
I przyznam, że wyglądało to obiecująco. Polygon rozpisywał się, że, że zremasterowany Warcraft trzy to coś więcej niż ta sama gra w H D. I w sumie już mógłbym zacząć recenzję, ale nie, nie. To nie koniec historii. Więc gdy gra wreszcie ujrzała światło dzienne i recenzje krytyków wahały się od trójek do szóstek, a ocena graczy na Metacritic osiągnęła magiczne zero przecinek pięć, zrozumiałem. Pora nagrać kolejne gry z piekła rodem, bo Blizzard właśnie wbił mi nóż w, w serce. Widzicie, za moich czasów... Kurwa, ja wiedziałem, że kiedyś to powiem. Więc dawno, dawno temu Blizzard był najbardziej solidną firmą w branży. Każdy chciał tam pracować i każdy widział w Blizzardzie ideał. Tam pracowali gracze dla graczy, prawdziwi twórcy z powołania, którzy rozumieli swojego odbiorcę i doskonale radzili sobie z opinią publiczną. <laughs> Setki godzin spędziłem przy drugim Diablo, tysiące w World of Warcraft, no i nie mogę zapomnieć o najlepszej strategii z młodości, czyli Warcraft trzy. Oczywiście z dodatkiem Frozen Throne, ale trzeba pamiętać, że ten dodatek to nie jest byle jakie D L C, to kolejne frakcje i drugie tyle godzin co w oryginale dla singla. Właśnie, zajebisty singiel, świetny multi, pierwsza inkarnacja Doty w mapach społeczności. Gra idealna. Ostatni patch do oryginału wyszedł w zeszłym roku, bo gra wciąż miała aktywną społeczność. Nice. Więc teraz w końcu powiem wam, co zrobił Blizzard. Gotowi? Blizzard uznał, że jak już te, robi taki wyjebany w kosmos remaster, to oryginał jest do chuja potrzebny i stary klient ci do wyjebania. No kurwa, wow! Fani pewnie by to jakoś przeżyli, gdyby nowy Warcraft trzy Reforged był naprawdę dobry, czyż nie? No dobra, nie jestem pewien, ale w końcu możemy zabrać się za recenzję.
Never paid any heed to the ancient prophecies.
Na początek dostajemy na nowo wyrenderowany filmik i przyznam, że wygląda naprawdę spoko. Później wita nas znajome menu i jak widać wszystko zostało po staremu. Czas najwyższy zagrać i sprawdzić, czy Blizzard wywiązał się z obietnic. Jestem ciekaw, jak będą wyglądały nowe cutscenki.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Daj spokój z ceremoniałami, Uterze. Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
Wzajemnie, mój chłopcze. Cieszę się, że król Terenas przysłał właśnie ciebie.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i cierpliwości.
Ojcowskim prawem jest marzyć.
Sytuacja wygląda tak. Nasi zwiadowcy potwierdzili, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Eł, no kurwa, postarali się. I tak jest przez całą grę.
Tak przypuszczałem.
Wszystko pozostało bez zmian. Warcraft trzy Reforged jest tak naprawdę jedynie remasterem H D.
To nie wszystko. Orkowie szykują atak na pobliską wioskę Stranda.
Niczym więcej, tylko i wyłącznie remasterem H D.
Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Innymi słowy, Blizzard zrobił nas wszystkich w chuja. Jak to możliwe, że zarówno Bethesda, jak i Blizzard w ciągu jednego roku stały się jeszcze większym gównem niż E A?
To jeszcze nic. Nie dość, że gra jest dokładnie taka sama, tylko że w H D, to jeszcze każda mapa społeczności z automatu jest własnością Blizzarda. To na wypadek, gdyby któryś z was wymyślił nową dotę. Wtedy Blizzard zaoszczędzi na prawnikach. No widać, uczą, uczą się na błędach z przeszłości. Czy naprawdę muszę dodawać, że rozgrywki w multi bardzo często nie kończą się czyjąkolwiek wygraną, a wypierdoleniem z serwera wszystkich graczy biorących udział w potyczce? E, nie muszę, bo pewnie się już tego domyśliliście. Podsumujmy więc. Stara gra idzie do śmietnika razem ze starym klientem. Nowa gra to ta sama gra, tylko że w H D, a nowe mapy należą do Blizzarda, więc nowa społeczność tworzy mapy o treściach rasistowskich. <laughs> Kurwa, no wow. Oni chyba bardzo starają się, żeby nas wkurwić. Z początku zaczęli banować ludzi, którzy na forach pomagali innym uzyskać zwrot za nowego Warcrafta, ale po kilku dniach uruchomili specjalny serwis, który umożliwiał uzyskanie zwrotu. No kurwa, panie i łaskawcu, dziękuję. Finalnie zapowiedzieli, że gra jest rozwijana. No i spoko, ale na turnieju DreamHack Open Anaheim bodaj trzy razy trzeba było powtarzać mecz finałowy w Warcraft trzy Reforged, bo dwukrotnie tuż przy końcu rozgrywki serwery odmawiały posłuszeństwa. Dopiero za trzecim razem udało się ukończyć mecz po wyłączeniu wszystkich usprawnień graficznych. Co ciekawe, za dwoma pierwszymi razami wygrał Szwed, a finalnie zwyciężył gość z Korei Południowej. Więc może to dla Blizzarda większy rynek niż Szwecja, ale chuj wie. Czy kogoś serio jeszcze po tym wszystkim dziwi ta ocena? Nie? No i słusznie. Wiem jednak, co was tak samo jak i mnie dziwi. Co się stało, że Blizzard stał się w przeciągu ostatnich lat tak piekielną firmą? Aha, może dlatego, że... Może... Może... A...
Whoa, whoa, good Lord, where have you gone? Why have you left me? I've been such a good Christian son. Said all my prayers, joined your house and children every Sunday, but still I'm feeling so ill. But
Nie muszę chyba tłumaczyć, że osoba odpowiedzialna za Warcraft trzy Reforged powinna wylądować w specjalnym piekle, gdzie do końca swojego pieprzonego istnienia byłaby właśnie tym pociesznym N P C-em w Orgrimmarze. W kolejnym odcinku zagramy w Hippocampal The White Sofa. Jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować, dać lajka, albo kurwa nie dać tego lajka, w dupie to mam. Do zobaczenia.
And here comes the boogeyman, the boogeyman comes for me. Here comes the boogeyman, he's gonna take me in my sleep. No use to look out, the boogeyman will chain him to a tree. There's no hiding in the basement, 'cause the boogeyman needs no key. Not at all take over.